Dam im popalić. Powiadom patrol, żeby przybył do tej lokalizacji.
Zgotujemy im miłe powitanie.
Co złego, to nie ja!
Zbadajmy to. Długie ramię prawa. Tkwi w tym po uszy. Podejrzana aktywność niedaleko stacji.
Pilnuj ich! Wsparcie w drodze!
Pułapka zastawiona. Sprawdzam dowody. Przekażcie pozdrowienia od Caitlyn.
Tylko ty i ja, rybeńko. Ech, no i oni.
No to razem odwiedzicie centralę. Celuję, by wygrać, a robię to doskonale. Corina, co cię tutaj sprowadza?
Interesy i przyjemność, pani Sherry.
Bum. Przyznam, że to zadowalający wynik.